Wiosna w pełni. Wieszamy budki lęgowe. Co prawda kwiecień to już jest dosyć późno, żeby ptaki zajęły jeszcze w tym roku, ale warto próbować. Bardzo często pytacie się mnie o budki dla kosa. Moje doświadczenie z budkami dla kosa jest nieduże, no jakieś jest, ale jest nieduże, nie będę ukrywał. Natomiast pojawiają się filmy, gdzie ludzie wieszają budki dla kosów i bardzo często są to budki gdzieś tam kupione i się okazuje, że są to budki za małe dla tych ptaków. Zatem dzisiaj podzielę się doświadczeniem, jeśli chodzi o budki dla kosów, takim jakie udało mi się zdobyć. I tyle. Posłuchajmy zatem o budkach dla kosa. Zacznijmy od samego kosa. Kos nie jest dziuplakiem, nie jest też nawet półdziuplakiem, choć zdarza mu się gniazdować w miejscach takich charakterystycznych jak właśnie półdziuple, czy jakichś wnękach, w złamanym pniu, który wygląda jak dziupla. No stara się ten ptak po prostu to gniazdo jak najlepiej ukryć, tym bardziej, że gniazdo kosa jest dosyć spore. Ale typowym półdziuplakiem nie jest. Zdecydowaną większość gniazd wije gdzieś w gałęziach, przy drzewach, przy pniach, w rozwidleniach drzew. Zatem dziuplakiem ani półdziuplakiem typowym nie jest. Dlatego pytanie o otwór wlotowy dla kosa jest zupełnie nie na miejscu, dlatego że ten ptak z tych budek nie korzysta. Z budek lęgowych z otworem korzystają szpaki. Ja wiem i to często powtarzam, szpaki często bywają mylone z kosami. Zresztą często można znaleźć filmy, że kos w budce się zagnieździł i wchodzimy na film, okazuje się, że do budki wlatują oczywiście szpaki. Natomiast jeśli już koniecznie chcemy coś zbudować dla kosa, musi to być budka typu półotwartego. Może być to taki odpowiednik budki typu P, czyli budka półotwarta, ale musi być ona odpowiednio duża. Wiele osób kupiło sobie budkę opisaną na aukcji jako budka dla kosa i sobie powiesiło budkę dla kosa, pokazali to potem gdzieś w internecie, a potem się okazuje, że no fajnie, jest to budka typu P, ale jest to budka raczej dla kopciuszka, dla muchołówki szarej i dla kosa jest po prostu za mała i ten kos na pewno tam nigdy nie wejdzie. Zatem bardzo trzeba uważać na to, co się kupuje gdzieś na portalach aukcyjnych, bo w opisach są przeróżne rzeczy. Już widziałem budki dla szczygłów, a przecież szczygieł w ogóle nie korzysta z budek lęgowych, zakłada gniazda gdzieś na gałęziach dosyć wysoko i z budek lęgowych nie korzysta. Natomiast skoro są ludzie, którzy poszukują, no to sprzedawca wychodzi naprzeciw i sobie przy budce dopisuje, że szczygieł też może być. Widziałem zdjęcia budek lęgowych, gdzie na patyczku oczywiście siedzi sobie chociażby żołna, tak? Żołna nie korzysta z budek lęgowych, kopie sobie nory gdzieś w skarpach i takich rzeczy jest bardzo dużo. Niestety w opisach budek lęgowych na chociażby Allegro, jest masa błędów i trzeba na to uważać. Nie ma się też zupełnie co kierować tym, że jakaś dana budka się bardzo dobrze sprzedaje. Że to, że się dobrze sprzedaje, to znaczy, że jest sprawdzona i dobra. Okej, ludzie w opisach pochwalą, ale prawda jest taka, że kupują je ludzie, którzy no nie wiedzą za dużo o tych budkach. Kupują je przede wszystkim dlatego, że te budki ładnie wyglądają, bo nie ma co mówić, masa budek kiepskich dla ptaków, mało bezpiecznych, bardzo ładnie wygląda, jest naprawdę starannie wykonanych. Natomiast to nie zmienia faktu, że sam wygląd budki nie zabezpieczy ptaków przed drapieżnikami, tak? I ludzie się tym kierują. To, że się budki sprzedają najczęściej dobrze, najczęściej wynika po prostu z ceny. Najlepiej sprzedają się najtańsze budki. A szkoda, bo tak naprawdę dobra budka niekiedy wymaga więcej materiału, a jest też inwestycją na lata, to nie jest coś, co kupujemy na chwilę, tak? Więc różnica wydać 40 zł, 50 zł czy 20 zł, no czasami lepiej wydać troszeczkę więcej i kupić dobrą budkę, ale tak naprawdę wcześniej warto sobie zrobić tak zwany research, czyli poszukiwania i w sieci troszeczkę informacji poszukać, co nie jest też łatwe, bo w wielu miejscach, nawet takich stronach, które wydaje się, że są absolutnie fajne, przyjazne dla ptaków, no też zdarzają się błędy i trudno coś takiego trafić. Jeśli chodzi o budkę dla kosa, to ona musi być odpowiednio duża, a do tego jak już ją powiesimy, to musimy ją bardzo dobrze ukryć, bo jest to budka typu półotwartego, zatem nie zabezpiecza sama z siebie lęgu przed drapieżnikami, stąd musimy pokombinować. Nie może to być budka w łatwo dostępnym miejscu, powinna być dobrze ukryta, gdzieś głęboko w krzaku. Dobrze jest co jakiś czas, na przykład co 2 lata ją przewiesić, bo gdyby drapieżnik się jej nauczył, no to fajnie byłoby ją przewiesić w inne miejsce, żeby się jej nie nauczył i stale tego miejsca nie odwiedzał. Jest to taki jeden ze sposobów radzenia sobie z drapieżnikami, po prostu utrudnianie mu, a nie ułatwianie. Tak? Jeśli już sobie kuna znajdzie jakąś budkę, to będzie ją regularnie sprawdzać. Jeśli ją jej przewiesimy, no to zanim ją znowu znajdzie, mija trochę czasu, być może ptaki kolejne lęgi zdążą sobie wyprowadzić. Moje doświadczenie, jeśli chodzi o budki dla kosa, jak już mówiłem, jest małe. Ja nie budowałem nigdy budek dla kosa, ale kiedyś zbudowałem budkę dla sikorek. Jeszcze byłem, nie wiem, miałem chyba z 15 lat. Umieściłem ją głęboko w głogu i przez 2 lata z rzędu na jej daszku kos zakładał sobie gniazdo i to jest moje całe doświadczenie budkowe. Natomiast specjalnie na potrzeby tego filmu udałem się niedawno z dziećmi do lasu, gdzie na granicy lasu jest cały ciąg garaży, takich typowych garaży osiedlowych, które mają okienka wentylacyjne, gdzie są kratki wentylacyjne głęboko wpuszczone w ścianie. I w tych wnękach kosy regularnie co roku kilka, jeśli nawet nie kilkanaście gniazd zakładają. Ja postanowiłem to specjalnie dla Was pomierzyć. Poszedłem, pomierzyłem i się okazało, że ta wnęka ma wymiary 17 na 17 na 17 cm, czyli taki kwadrat, i zakładam, że to jest taki minimum wymiarów budki, jaka powinna być dla kosa. Zresztą w internecie, głównie gdzieś tam za granicą, można znaleźć budki nawet większe, 20 na 20 cm, wymiary półotwarte. Zresztą można znaleźć masę różnych projektów budek dla kosa. Problem w tym, że łatwo zobaczyć zdjęcie samej budki, ale już zdjęcie budki zajętej przez kosy znaleźć dużo trudniej. Mi się chyba nawet specjalnie nie udało. Pewnie Wam się komuś się uda, no to wlepcie link w opisie, żeby wszyscy mogli sobie to zobaczyć. Natomiast jeśli miałbym budować budkę dla kosa, to byłyby to wymiary co najmniej 17 na 17 na 17 cm. Jeśli wchodzicie gdzieś na aukcję i widzicie budkę dla kosa, porównajcie sobie te wymiary. Jeśli tam sprzedawca podaje wymiary i one są mniejsze, no to wiadomo, że ta budka po prostu dla kosa będzie za mała i się nie nada. Ja w planach mam zrobić budkę dla kosa. W tym roku z różnych względów nie zdążyłem, zresztą wielu rzeczy nie zdążyłem zrobić, które chciałem. Natomiast mam w planach próbę zaprojektowania takiej budki, która w miarę możliwości będzie dla kosa bezpieczna. Mam już pewien pomysł, natomiast w tym roku się tego zrealizować nie uda. Może w przyszłym roku będzie lepiej. Zatem jeśli chodzi o budki dla kosa, w tym krótkim odcinku jest to wszystko. Warto próbować, warto kombinować, natomiast pamiętajmy, kos buduje kilka gniazd w ciągu roku, nie zawsze w tych samych miejscach. Nie jest typowym dziuplakiem, nie jest typowym półdziuplakiem. Wydaje mi się, że z takich kolejnych nietypowych półdziuplaków dużo łatwiej zachęcić rudzika do gniazdowania w budce typu P niż kosa. Aczkolwiek wydaje mi się, że warto próbować i ja też na pewno spróbuję, bo mam pomysł, jak taka budka ma wyglądać i myślę, że Wam go pokażę. Oczywiście nie będę tego od razu polecał, takiej budki, dlatego że ja bym chciał polecać coś, co wiemy, że się sprawdza, więc mam nadzieję, że w przyszłym roku uda mi się kilka takich budek powiesić i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeśli będą sukcesy, to Wam pokażę. Jeśli nie będzie sukcesów, to też Wam pokażę, bo wydaje mi się, że warto się takim doświadczeniem dzielić, bo prawda jest taka, że jak próbujemy coś dla ptaków wymyślać, nie zawsze się to sprawdza i warto to pokazać, bo wtedy inni nie muszą tą drogą podążać. A na dzisiaj jest to wszystko. Dziękuję ślicznie za uwagę. Do zobaczenia w kolejnych filmach Ptasiej Strefy. Cześć!
Zachęcam do subskrypcji kanału, dzięki czemu nie przegapisz kolejnych odcinków. W komentarzach warto też podzielić się własnym doświadczeniem, do czego szczerze namawiam. Dziś dla odmiany nie powiem nic o pozostawieniu łapki w górę. Natomiast osoby chcące jeszcze mocniej wesprzeć rozwój kanału Ptasia Strefa, zapraszam na mój profil Patronite. Link znajdziecie w opisie.